Myślę, że tutaj bardzo ważne zadanie i przestroga dla rodziców, nauczycieli i katechetów. No bo człowiek, który już ileś życia ma za sobą, ileś doświadczeń i zmagań ze swoimi słabościami, urobiony duchowo powiedzmy to tak, pewno inaczej będzie te problemy rozwiązywał w porównaniu z dzieckiem czy młodym człowiekiem, który bardzo łatwo dzisiaj ma dostęp do tego typu spraw.
Oczywiście. Wielu rodziców, ojcze, dzwoni do mnie i pyta wprost: proszę księdza, ksiądz by mógł przyjść. Ksiądz by mógł powiedzieć naszym dzieciom, bo my nie potrafimy im wytłumaczyć, czy to o Halloween, zagrożeniach związanych z tą sprawą, czy w sprawach magii, książek tak bardzo popularnych tutaj w Stanach, ale i w Polsce, Harry Potter, całej tej sagi i innych, które w bardzo jawny sposób inicjują młodego człowieka do świata magii. Do świata magii, to nawet nie dzielmy ją na białą czy czarną. Magia jest magią. Jest magią. Pochodzi od złego. Ja mówię tak, kochani, nie jest to zadanie kapłana na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu jest wasze. Ale my nie potrafimy, nie mówię potraficie, tylko przestańcie traktować wasze dzieci, jakby one nic i o niczym nie wiedziały. Błąd ogromny, który popełniają rodzice, to jest infantylizowanie spraw i infantylizowanie swoich własnych dzieci, niekiedy już i młodzieży. Ja nie mogę przy dziecku powiedzieć szatan. Ksiądz żartuje. Nie mogę powiedzieć satanista, że satanistyczne pochodzenie, ona się wystraszy. Nie. Oni bardzo dobrze wiedzą. Zdziwilibyśmy się, kochani, co wiedzą dzieci, jeśli byście z nimi szczerze porozmawiali. Problem jest w tym, że rodzice nie rozmawiają szczerze ze swoimi dziećmi. Jest jakaś psychoza strachu, jeśli dochodzimy do tych tematów. A to są tematy duchowe, w których powinniśmy być bardzo prości, a radykalni wręcz. Nie owijać bawełnę, nazywać rzeczy po imieniu. One i tak się o tym dowiedzą. Jeśli nie dowiedzą się ze źródeł, którym jest rodzice, którym powinni ufać, w których powinni mieć największych przyjaciół, do których wiedzą i wierzą, że mogą się zawsze zwrócić, to pójdą do internetu, czy pójdą do swoich środowisk szkolnych, innych, koleżeńskich, a tam częstokroć ta sprawa już nie będzie przedstawiona w sposób pełen miłości czy dyskrecji i sposób, pełen zatroskania. Tam może dopiero zacząć się wielka tragedia dla tego dziecka. Dlatego mówię, traktujmy ich poważnie, traktujmy dzieci poważnie, a rodzice w pierwszym rzędzie. Kapłan oczywiście wspomaga i służy zawsze pomocą i radą, ale ten jednak domowy kościół, to ognisko domowe tam powinno wykuwać.
Czy można pokusić się o gradację zagrożeń, które najbardziej, powiedzmy, są niebezpieczne dla młodego pokolenia?
Ja bym widział przede wszystkim szerokość całą i gamę rzeczy związanych z okultyzmem. Jeśli mówimy o młodym pokoleniu, tu przede wszystkim. Całą liczbę przeróżnych pism młodzieżowych, do których dodawane są takie czy inne amulety, które mają chronić od tego czy od tego. Niejednokrotnie to zakłopotanie ogromne i brak świadomości widać nawet w naszych samochodach czy w naszych domostwach, gdzie obok różańca na lusterku wisi łapacz snów. I to nikt nie widzi w tym najmniejszej, powiedzmy, najmniejszego problemu, a jednak taki zachodzi. Jest to sprzeczność, której bardzo wyraźnie święty Paweł mówił, nie możecie jeść ze stołu demonów i jednocześnie jeść ze stołu Eucharystii. Po prostu się nie da. Natomiast my w naszej świadomości, jakiejś takiej nawet tej polskiej, to uknuło się takie powiedzenie, prawda, że Panu Bogu świeczka, a diabłu ogarek. No właśnie. Więc nie tędy, kochani, droga. Albo jesteśmy gorący w wyznawaniu swojej wiary, albo całkowicie zadajemy spokój. Bo najgorsza właśnie postawa duchowa to jest ta postawa ciepłoty. A to w sumie nie szkodzi. Tylu nosi, niech i mój chłopak ponosi. A częstokroć jeszcze presja na rodziców jest wywierana z tej strony, że wszyscy już w klasie mają, tylko mój chłopak jeszcze tego nie ma. Wszyscy już mają takie apps na iPhone, ale mój chłopak jeszcze tego nie ma. Niejednokrotnie to straszne, demoniczne obrazy. Następna sprawa, gry komputerowe, jeśli mówimy o tej sprawie. Też patrzmy, kochani, w co nasze dzieci grają. Zawsze mówię, ekran komputera niech jest w miejscu, w którym inni mają wgląd. Nie zostawiajmy dzieci samych. I to nie jest inwazja w ich prywatność. To nie jest inwazja w ich prywatność. Tu bardzo bądźmy na tym punkcie wyczuleni. Co on robi? Z jakimi ludźmi się on zadaje? Oczywiście dyskretnie. Nie chodzi o to, aby tu inwigilować, czy narzucać i ograniczać kogokolwiek wolność. Niech widzą to, że czynimy to z miłości i z troski. A więc cała fala przeróżnego rodzaju amuletów związanych właśnie z szeroko pojętym okultyzmem, gier komputerowych, filmów, które te dzieci oglądają. Bo niejednokrotnie, nie oszukujmy się, takie filmy, które są dla szesnastolatków i które są oglądane przez tych szesnastolatków, więcej szkody wyrządzą tym szesnastolatkom, niż by wyrządziły siedmiolatkom. Ale to tak na marginesie. To jest też cała zamierzona polityka, kto te pieniądze, kto te filmy promuje, prawda, jakie pieniądze za tym stoją i tak dalej. Tu też patrzmy się, co nasze dzieci czytają, czym się interesują, z kim się spotykają. To jest dwa. Tu sprawę dalszych, powiedzmy, tych, czy wróżb i innych, może bym i w ten sposób nie szedł. Tu bardziej widzę, że to dotyka osób już średniego pokolenia czy starszych, ale w młodszym jeszcze i młodzież szczególnie niesamowite jakieś dzisiaj zafascynowanie z szeroko pojętym złem i konotacją tego zła. I dziwne zawirowania i fascynacja satanizmem, muzyką satanistyczną, ubieraniem się w taki sposób, całym po prostu modą, że tak powiem w cudzysłowie, z tą doktryną czy ideologią, jakbyśmy to związali, jakbyśmy to nazwali, związaną. Więc tu też uważajmy, co promujemy, czego nasze dzieci słuchają. Oczywiście z dyskrecją, jeżeli zauważamy pewne rzeczy, bądźmy odważni to zaadresować i zapytać, skąd się to wzięło w twoim życiu i dlaczego się to zainteresowałeś tym, po co, ku czemu to prowadzi. Oczywiście nie wyolbrzymiajmy rzeczy, bo to też byłoby wielkim problemem od razu powiedzieć, o, moje dziecko jest opętane, o, moje dziecko jest doświadczane przez złego ducha. Nie tędy droga, nie tędy droga. Podkreślam, we wszystkich sprawach, również w duchowych, nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu. Jednym również z rozeznań Ducha Bożego w człowieku jest roztropność i umiar w sprawach duchowych. A więc bądźmy roztropni, bądźmy umiarkowani, ale jednocześnie niezwykle wyczuleni na te sprawy. Niezwykle wyczuleni.
Księże Macieju, bardzo dziękuję za wizytę w studiu. No, czas biegnie nieubłaganie szybko, ale myślę, że do tych tematów jeszcze będziemy wracać, bo one niestety są coraz bardziej aktualne. I to, co się dzieje w Polsce, to, co widzimy na scenie politycznej, no jest przerażające z jednej strony, a z drugiej strony no trudno, no jakoś to się stało, bo może nasza czujność była uśpiona.
No właśnie.
Bardzo dziękuję i zapraszam ponownie.
Dziękuję również.
Drodzy Państwo, w programie Jak my to widzimy, z daleka widać lepiej. Dziś w studiu telewizji Trwam Chicago gościliśmy księdza Macieja Galle, duszpasterza z parafii świętej Konstancji w Chicago. Ja już z Państwem się żegnam, życzę błogosławionej i spokojnej nocy. Szczęść Boże.